Niektóre prace budowlane lubimy wykonać samodzielnie. Daje nam to dużo satysfakcji. Czy ocieplenie poddasza też możemy zrobić sami? Zapraszam do obejrzenia. Ocieplenie dachu skośnego wymaga dużego doświadczenia. Osobom, które wcześniej nie wykonywały tego typu prac, nie polecam samodzielnego izolowania poddasza użytkowego. Warto, aby zajął się tym doświadczony wykonawca. Natomiast z ociepleniem poddasza nieużytkowego nie powinno być problemu. Na drewnianym lub betonowym stropie rozwijamy wełnę, np. Unifit 0,33 o grubości 20 cm i rozkładamy ją na całej powierzchni stropu. Po kilku minutach uzyskuje ona deklarowaną grubość. Układając wełnę w dwóch warstwach, trzeba pamiętać, by drugą warstwę ułożyć poprzecznie do pierwszej. Taka izolacja skutecznie zabezpiecza przed utratą ciepła.